No dobra, ale to pogadajmy jeszcze o tym, po co pozywasz ludzi. Rozmawialiśmy
Oj, zobaczcie, jakie tutaj on gada niepokojące rzeczy. Ja nie wiem, czy on tego nie przemyślał, czy nie, konsulto- nie skonsultował z nikim, ale to, to mnie przeraziło.
trochę przed podcastem, to porozmawiajmy na podcaście. Po co?
Ja pozywam pewnych ludzi, którzy zagalopowali się z tym wszystkim, żeby doprowadzić do ich stanięcia przed sądem, zmarnowania ich czasu w jeszcze większej ilości, zmarnowania ich pieniędzy na wybudowanie swojego zaplecza prawnego, bo będę ich tam ciągał ile wlezie. Będzie tam masa moich pełnomocników, w kółko będzie chodzić tam i w kółko będzie to przeciągać. I
Zobaczcie. Gość chce pozywać ludzi, którzy mu dokuczają w internecie, nie po to, żeby była sprawiedliwość, żeby oczyścić swoje imię, tylko on ich pozywa, bo oni są, mają mniej pieniędzy od niego i on ich chce, żeby zmarnować ich czas, sam tak mówi, żeby ich ciągnąć po sądzie ile wlezie, czyli powiedział, że specjalnie to będzie przedłużał, żeby ciąg- ciągnąć ile wlezie i żeby oni potracili pieniądze. A wiadomo, Budda ma miliony, a na przykład jakiś użytkownik wykopu zarabia kilka tysięcy, nie? To jest kurwa pojebane, co ten typ gada. Dla mnie jest to popierdolone.
żeby na sam koniec, jeżeli mają pieniądze, to musieli je wypłacić, a ja sobie je przeznaczę albo na to, na co będę chciał, albo na pieski, ale to będą ich pieniądze przeznaczone na coś, na co normalnie by tych pieniędzy nie wydali, czyli albo trafią do mojej kieszeni, albo na pieski. I jeżeli nie mają tych pieniędzy, to żeby odpowiedzialność za to brali, oddając komornikowi meblościanka. Choćby to miała być meblościanka. Ja, oni poświęcili tyle czasu
Niesamowite. Jeżeli, chłopie, jesteś bez winy, to po prostu yy, i masz jakiś komentarz wykopka, wykopka, co ma pięć kurwa lajków, który ten komentarz zobaczyło przypuśćmy sto osób, nie? To po prostu, jeżeli tak cię bolą te zarzuty, bo mogą cię w ogóle nie boleć i możesz z tym nie robić nic, ale jeżeli cię bolą te zarzuty, to po prostu weź ten zarzut i pokaż, ej, zobaczcie, oni piszą tak i tak, a było tak i tak. Koniec tematu, nie? Ja wiem, że bolą niektóre rzeczy, bo mnie też bolały wielokrotnie. Ale kurde, dziwny robi. Ja nie wiem, czy on jest świadomy. Jeżeli oskarżysz kogoś o zniesławienie, to ta osoba, bo ty mówisz, że będziesz jej marnował czas, że będą rozprawy i będą przeciągane te rozprawy. Ta osoba nie musi się stawiać. Ona nie ma obowiązku stawiania się na każdą rozprawę. Ja na przykład nie muszę jeździć na rozprawy z Marcinem, ale chcę, bo zawsze są tam ciekawe informacje. I gdzie ja bym miał okazję przesłuchania pod przysięgą na przykład chłopaków, nie? Z federacji.
To będzie długa przeprawa, to zdajesz sobie sprawę.
No, to wiesz, ja mam czas. Poczekam. Naj, najbardziej chodzi mi o to, żeby te osoby traciły swój czas, musiały brać wolne w pracy, musiały jeździć, musiały słuchać, musiały się stresować. Ja po prostu tak jak oni swój czas
Kurde, bo ktoś napisał komentarz w internecie, to... Nie wiem, to jest dziwne, to jest dziwne, że on aż tak bardzo bierze do siebie. Bo tak jak pokazywał w tym odcinku, no to te komentarze tam jest pięć łapek. To wiecie, nie jest problem, żebym ja wszedł na wykop i nawet pod tym zdjęciem brzydkim, nie? Brzydkim, że Wardęga pobijany. Pewnie jest już z dwadzieścia tych łapek w górę. To ja mam pozywać, że o, brzydkie zdjęcie wrzuciłeś. Albo ktoś napisał, pieski przez ciebie głodowały. Też mi było smutno, no ale nikogo nie pozywałem. Po prostu na koniec pokazałem faktury. I tyle. Benz.
poświęcili na znęcanie się nade mną, to ja poświęcę swoje pieniądze na znęcanie się nad nimi.
Widzicie, on wprost mówi, że to będzie znęcanie się nad ludźmi. Natomiast oni napisali sobie jakiś komentarz, nie? On to odbiera, że się znęcali nad nim. Działając, ja, ja rozumiem Buddę, bo on przez wiele lat w internecie no nie miał kompletnie ani jednego złego komentarza. I teraz dla niego jest szok, kiedy są te złe komentarze. Natomiast jeżeli dochodzisz do pewnego pułapu popularności, to będą osoby, które nawet dla zasady będą cię krytykować. I trzeba się z tym pogodzić w sieci. Wiecie, na przykład mnie ściga cała ta gwardia Czarny Kurczak. I co, ja mam ich wyłapywać i pozywać? No nie.